Cześć, witajcie w kolejnym odcinku tutorialu poświęconemu montażowi filmowemu. Dzisiaj zajmiemy się podstawami montażu, takimi absolutnymi podstawami potrzebnymi, które powinny wystarczyć Wam do spróbowania własnoręcznie zmontowania zwiastuna do gry wideo. Dzisiaj pracuję na laptopie Asusa. Ten model to ROG Zephyrus G16. Na tym laptopie zmontuję wszystko, nagram cały ten tutorial i przy okazji wprowadzę Was w podstawy montażu. Tak więc bez specjalnego przedłużania, pierwsze, co potrzebujemy, to program, w którym stworzymy nasz trailer. Ja pokażę Wam, jak zrobić to w darmowym programie DaVinci Resolve. Karol, z tego co wiem, robi to samo w Premierze, więc będziemy mieli dwa różne jakby zestawy programów. Możecie obejrzeć wszystkie te filmy, wybrać sobie to, co Wam pasuje najlepiej. Wejdę sobie na stronę producenta i pokażę Wam, jak zainstalować program, jak go pobrać. Resolve jest całkowicie darmowy. Wystarczy wejść na stronę producenta i pobrać jedną z wersji. Ja spróbuję betę 19. Nigdy nie używałem. Zobaczymy, czy jest w niej coś nowego. Tak, tutaj trzeba podać swoje dane. Nie będę Was osądzał, czy podacie prawdziwe, czy nieprawdziwe. Wydaje mi się, że możecie zrobić dowolną z tych dwóch opcji i kliknąć Register and Download. Powinno automatycznie rozpocząć się pobieranie pliku i po tym, jak skończy, przejdziemy do instalacji. Przeklikam się teraz bardzo szybko przez instalator, użyję do wszystkiego absolutnie domyślnych opcji. Po zakończeniu instalacji będziecie musieli uruchomić ponownie komputer. Tak więc do zobaczenia za moment. Jak widzicie, na pulpicie mam ikonę do uruchomienia DaVinci Resolve. Uruchomię go. Tak, i przeklikam się przez opcje związane z pierwszym uruchomieniem. Więc tak, chwilę to zajęło, ale od razu jesteśmy gotowi do pracy. Nie trzeba zakładać żadnych kont, nie trzeba podpinać kart płatniczych, nic, program jest darmowy. Tak więc tak, to jest pierwsze okno, które zobaczycie po uruchomieniu Resolve'a. Opcja, która nas w tym momencie interesuje, to stworzenie nowego projektu, dlatego kliknę przycisk New Project, nazwę go Asus Tutorial 2.
I tym oto sposobem uruchomiliśmy Resolve'a i możemy tak naprawdę zacząć pracować. A Resolve jest programem, który ma modułową konstrukcję. Jak zobaczycie u dołu ekranu ma kilka zakładek. W każdej z nich możemy wykonywać trochę inne czynności. Pierwsza zakładka Media jest stworzona do organizacji plików źródłowych, które mamy w projekcie. Podobnie zakładka Cut. Najwięcej czasu my będziemy spędzać tak naprawdę w zakładce Edit, czyli w tej, której de facto montujemy. Pozostałe to zakładka Fusion, którą używamy do Digital Compositingu, zakładka Color, którą używamy do korekcji barwnej, Fairlight do montażu dźwięku i Deliver, której używamy do renderowania skończonych filmów. Wróćmy za to do zakładki Edit i ta ma bardzo prostą konstrukcję. Ma panele, w których za chwilę zaimportujemy sobie nasze pliki źródłowe, w których możemy zorganizować sobie, jak są tutaj poustawiane, jak są pogrupowane. Okno Preview, w którym możemy sobie podglądnąć plik źródłowy, który chcemy przejrzeć, zanim wrzucimy go sobie na najważniejszą część, czyli nasz timeline, oraz okno, w którym możemy podejrzeć to, co mamy na timeline'ie już zmontowane. Dlatego bez zbędnego przedłużania w pierwszym kroku zaimportuję sobie surówkę trailerową, którą możecie pobrać ze strony konkursowej. Żeby to zrobić, zaznaczę tutaj ten Media Pool, czyli naszą przestrzeń, w której organizujemy sobie pliki źródłowe i mogę zaimportować to na wiele przeróżnych sposobów. Mogę kliknąć prawym przyciskiem myszy i zrobić Import Media, ale mogę też użyć skrótu Ctrl-I. Skróty to wasz najlepszy przyjaciel, dlatego robię Ctrl-I. <laughs> Przechodzę do miejsca, gdzie mam pobrane moje pliki źródłowe. Zaznaczam wszystkie, klikam Open i wybieram w tym przypadku Don't Change. Nie ma to większego znaczenia, bo za chwilę stworzymy swój własny timeline, ale tak, klikam Don't Change. I tym oto sposobem zaimportowaliśmy swoje pierwsze pliki źródłowe. Mam włączony scrubbing. To jest coś, co można bardzo szybko wyłączyć. Jest to dosyć denerwujące, że to jest jako domyślna opcja. Kiedy przewijam tutaj preview, słyszycie pewnie, że jednocześnie przewija się dźwięk. Możemy to wyłączyć, wchodząc do podmenu Timeline na górze i wyłączając audio scrubbing albo używając znowu skrótu Shift S. I w tym momencie, kiedy będę sobie przejeżdżał w ten sposób myszą po pliku źródłowym, nie ma tego dźwięku.
Tak więc tak, mamy tutaj pliki audio, pliki muzyczne, których możecie użyć jako ścieżki dźwiękowej do swojego zwiastuna oraz pliki wideo, z których możecie korzystać do zmontowania swojego własnego zwiastuna. Kiedy klikniecie dwuklikiem myszy na dowolnych z tych plików, zauważycie, że pojawi on Wam się w oknie preview. I tak możecie na przykład podejrzeć sobie ten plik, wybrać dowolny moment na długości jego trwania. U góry macie wskaźnik, jak długi jest to plik, w którym momencie długości jego jesteśmy, czyli na przykład ten plik ma 18 minut 8 sekund, w tym momencie playhead mam ustawiony w 12 minucie, czyli jest to bardzo dużo materiału. Macie do dyspozycji 13 minut, 18 minut, no dobre pół godziny materiału, z którego trzeba zmontować półtorej minuty.